Już jeden rządek mam obsiany i zasypany, mnie już go nie widać. I zrobiłam drugi rządek. I teraz w tym rządku yy, będę siała. No bo y, trudno w jednej ręce trzymać komórkę, a w drugiej y, i tylko jedną ręką siać regularnie. Więc y, wezmę, posieję rzutowo, ale wystarczy, że taką cebulkę sieje się co pięć centymetrów, bo, ale no mówię, że w jednej trzymam, w jednym ręku trzymam komórkę, a, a druga ręka jest niewystarczająca, żeby dokładnie wydzielić. O, pełznie tutaj, widzicie co pełznie? Gliździora. To jest pożyteczne stworzenie. Ono spulchnia glebę. Niech sobie pełznie. I zresztą jest dopuszczalne sianie gniazdowe, gdy się zbiera na szczypior, gdy się sieje ten czosnek na szczypior. Więc to nie jest jakaś tam duży błąd. O, jeszcze muszę dobrać. Poza tym powiem szczerze, że nie mam cierpliwości do, do siania drobnych nasion. To, to przecież to są całkiem spore, ale jestem osobą raczej niecierpliwą i nie mam takiej cierpliwości, żeby tak mozolnie siać co pięć centymetrów jedno nasiono. Co innego jak jest jakiś duży ząbek albo duże nasiono typu dynia, no to wtedy ok. Ale takie małe to jest po prostu irytujące, że tego jest tak dużo i takie małe. Ale to nic, to wszystko ładnie sobie przezimuje i na wiosnę przyszłego roku będę miała już tutaj kępki czosnku.